Witam, witam was kochani bardzo serdecznie, z tej strony wasz ulubiony youtuber Argan. Na wstępie chciałem was poinformować, że jest to reupload z mojego starego kanału. Nie mam aktualnie jak nagrać niczego innego autorskiego, w sumie może nowego, ponieważ mam komputer w naprawie. Chciałbym również podziękować Damianowi, który pomógł mi przy tym materiale i życzyć wam oczywiście pięknych, wesołych świąt. Wracam po, świąt po świętach z nowymi materiałami, a więc zostawcie łapeczkę, zobaczymy, ile dobijecie łapeczek, zróbmy taki challenge i miłego oglądania. Witam, witam was kochani bardzo serdecznie, z tej strony wasz ulubiony youtuber Argan.
Tłumaczyć, chociaż nie wiem, czy zrozumiesz. Przygotuję pułapki na nich, sami nie dowierzą, czujesz? Mm, to jest zapach zwycięstwa.
No to tepaj w sumie. Już nagrywamy epicko Double G.
A, Argan, P L.
Tutaj pięknie, tak jest. N- Powiedz mi, jak ci się podoba ten blo- biom ogólnie. W sumie leśny jest taki przyjemny. Tutaj się...
Ale co, co mi się podoba?
Biom, no jak tepniesz, o jesteś. Biom, czekaj, dam ci seta.
Tak?
Masz tu secik, bardzo dobry secik.
O,
Głowy, hełmu nie mam niestety, a nie, mam hełm, przepraszam. E, kilofik, e, siekierka i mieczyk w sumie.
Protection, kurde, dziewięć. O, ty, poczekaj.
Mo, łap mieczyk.
Mieczyk, jaki ty masz mieczyk?
Wiesz. Nie za mocny w sumie, ale wiesz.
Wiem, ja też to miałem. Miałem taki sam, więc.
Dawaj, leć, w sumie tak, czekaj. Obsa nie mam, ale z kobla możemy taki tymczasowy mur zrobić. Ale ile masz ogólnie lat?
Chcesz pięćdziesiąt jabłek?
Bo...
Chcesz pięćdziesiąt jabłek?
Jaku jabłek? W sensie zwykłych jabłek.
No tak, żeby mieć później na koksy.
No to kopsaj. O, dzięki. Mam, musiałem sobie wcześniej odpalić tekstur paczka, który będzie do...
Sorry, ja potrzebuję przypadkowo.
Nie bijrzesz mnie, kury, już mnie tu klepie. Wiesz, o co chodzi, no.
A jaką masz właśnie teksturę, bo fajnie.
Z rysowanymi itemami częściowo, który będzie dostępny na pięć tysięcy subskrypcji już niedługo, czyli... Wiesz, dobra, w...
To robię multikonta i cię subuję. <laughs>
Nie ma tak, kur... nie chcę mieć pustych subów. Tepaj, w sensie nie, chodź, wkopujemy się tu na dół. Chodź tu obok, masz kilof dobry i na dół się kopiemy. I, i wiesz, o co chodzi. Wiesz, lecę.
Ja obok, tak?
No tak, no to na dół w sumie. Wiesz, o co chodzi.
Widziałem na twoich... Ale ten KAJLOF Efficiency Enchanted level szesnaście? Ja mam ten KAJLOF za jednym kliknięciem, co ty.
Lol. Dawaj na dół jeszcze, żeby tu być bezpiecznym. Wiesz, o co chodzi. A ile lat masz ogólnie, bo nie mówiłeś wcześniej?
O kur...
jedenaście, tak?
No, no.
A no, luz, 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 luz.
Mam taki sam KAJLOF jak ty, fajnie.
A no.
Y, dwanaście obsa trzymaj, bo ty...
Dawaj, o. Perełki, tutaj perełki. Haniebny mega drop. Mam głowę jakąś.
Jaką?
Nie wiem, cóż to za głowa. Skina nie ma, ale jest głowa. Mam tego obsa, zgarnąłem obsa chyba, nie wiem. Dawaj jeszcze, czekaj, no w sumie tutaj zabuduję, ma, gdzie ten jest? Jest obsydian? A jest obsydian, dobra.
Yy, masz... Nie, dobra, będzie ciemno. W sumie zostawię tak troszkę miejsca, żeby, wiesz, było widno tutaj dosyć. I wiesz, oglądasz mnie ogólnie, czy nie?
I kopiemy w dół.
Oglądasz mnie, czy nie?
Tak, i wiem, o co ci chodzi.
Nie no, pytam się tylko, czy mnie oglądasz, no kurde.
Tak, gości, ja wszystkie filmy twoje oglądałem.
A to zarąbiście, cieszę się niezmiernie.
Pod każdym masz lajka.
Dziękuję bardzo, dziękuję. Yy, dobra. Cze-
Już? Bo tutaj zaraz będzie ciemno.
No to czekaj, no kur-, no to czy... O, dobra, obkładam ściany.
osiem ops, trzynaście opsa trzymaj.
Ty też jesteś youtuberem, słyszałem.
Mm, dopiero trzydzieści subów mało.
A no, ale są te trzydzieści subów, no. No. No i tak to wygląda właśnie.
No.
Tekstur paczek będzie mój dostępny na pięć ka subów, tak jak mówiłem, rysowane itemy ma na, na razie ananasek tylko.
Trzymaj.
Znaczy koks, to jest ananas. Ale będą jeszcze więcej.
Fa- fajnie, fajnie właśnie. Trzymaj.
O, dzięki.
Fajnie, że ten ananas to koks, nie?
No i rysowany w dodatku, rysowany, kurczę.
No.
Nie jakiś tam.
Dobra, to kopać jeszcze w dół, czy nie?
No w dół można kopać troszkę, wiesz. I tak to kurde wygląda tutaj epicko.
No, już zaraz bedrock.
No. Czekaj sekundeczkę.
Ale tu się je... Trzymaj.
Dobra, jestem, przyjacielu. Czekaj, ciemno trochę. Niedobrze. A wiesz, kim jestem?
Zostałeś to moje trzydzieści opcji.
Jestem oszustem, przyjacielu.
Wiedziałem.
Wiedziałeś? Jak to wiedziałeś? Argan oszust? No, Argan nigdy oszustem nie był. Ale się świecisz tutaj zajebiście. I jak się czujesz, przyjacielu?
Normalnie.
Normalnie? To bardzo dobrze, przyjacielu. Pomachaj do kamereczki, czterysta łapeczek w górę, kolejny oszust epicki. Dzięki wielkie, myślę, że się nie obraziłeś, jestem niestety oszustem, przykro mi.
Ja spoko.
No, yo, cześć.